Amerykanie przyjechali w poniedziałek, więc są dopiero z 3-4 dni. Myślę, że jeszcze kilka dni się zaklimatyzują i więcej dla zespołu dadzą niż do tej pory, bo widać, że możliwości mają. A my jedziemy swoim tokiem przygotowań i my dopiero będziemy gdzieś za tydzień wchodzić w szybkość, w dynamikę i myślę, że z każdym dniem będzie to wyglądało lepiej. No dzisiejszy mecz pokazał, że jakieś tam zdrowie jest, powiedzmy, i troszeczkę zabrakło, jak to się mówi, konsekwencji, zdyscyplinowania w końcówce, a myślę, że dzisiaj byśmy to wygrali. Nie jeden właśnie mi powiedział, osoba, która nas ogląda, że czy po meczu z Legią, czy po tych dwóch meczach, że grają dla zespołu, nie są indywidualistami i mam nadzieję właśnie taką, że w tym roku jako zespół będziemy mocniejsi, bo jest tych 8-9 równych do grania, także w stosunku do tamtego roku. Chciałem jeszcze Pandura, żeby zagrał, no ale graliśmy w pewnym momencie na wynik i w następnych turniejach na pewno będzie dostawał szansę, będzie grał raz i Rycerz tak samo. Także no, jeżeli się nie będziemy mieć jakiejś kontuzji, to no powinno, ja mam nadzieję, jestem przekonany, że będziemy o wysokie cele grać i z każdym będziemy mogli walczyć.
Robbins chyba najbardziej zaskakują. Człowiek z drugiej dywizji NCAA, dzisiaj mocny rywal High Rich i bardzo pozytywnie wpadł.
Tak, bo dużo mi kilku też osobom zarzucali, że szczupły, że dynamiczny. No, Paul jest bardziej wolniejszy, bardziej taki masywniejszy. Nie chcieliśmy mieć dwóch takich samych. Robi jest bardziej taki mobilny, biegający, skaczący, niezły rzut z dystansu, także no, na pewno pokazał, że będzie z niego pożytek, a czy to jest pierwsza dywizja, czy druga, widać, że to nie ma znaczenia. Tamten tydzień no właśnie nie trenował Wal i Paul, mieli tutaj uda stłuczone, ale już teraz mówię, że jest wszystko w porządku, także no mówię, aby tylko nas kontuzje ominęły, także myślę, że tych dziewięciu jest rotacja, nie ma dużej różnicy jak schodzi, Amerykanie grają dla zespołu, także myślę, że całkiem to nieźle wygląda.
Kapitan już wybrany?
Nie będzie Wal, jako że najwięcej w Siarce grał, najstarszym jest, także już żeśmy powiedzieli, że Wal będzie kapitanem drużyny.